Jest. O kurczę. To okoń to będzie ładna ryba. Ale wydaje mi się, że to szczupak chyba. Szczupak będzie, bo to kurczę. Albo ładny okoń może być. Już nie widzę tej ryby. Szczupaczek, no. Kurde. <laughs> Hmm. Myślałem, że będzie okoń, a to szczupak. Chodź, ty kolega, chodź. Hmm. Kurczę, zamiast okoni to szczupaki biorę, no. A, jest, jest. Ten to na pewno wymiar ma. pięćdziesiąt dwa centymetry. A, już ładny szczupaczek. Albo czekaj, kolego. Kurczę, nie po takie ryby dzisiaj tu przyjechałem. <laughs> Miał być okonia. Biorę szczupaki.